Dzisiaj przeprowadzamy kwalifikacje wojewódzkie trzeciego turnieju o puchar premiera Donalda Tuska. W tej chwili mamy cztery drużyny z Chorzowa, Świętochłowic, Radzionkowa i z Gliwic. Są to drużyny amatorskie, jednak jest punkt, który dopuszcza możliwość grania trzech zawodników, którzy są zgłoszeni w Śląskim Związku Piłki Nożnej. Zaczynaliśmy od eliminacji gminnych i tak jest w całej Polsce. Natomiast kwalifikacje wojewódzkie jest to taki etap pośredni. Następnie są kwalifikacje wojewódzkie w poszczególnych kategoriach, aż do finału ogólnopolskiego, który odbędzie się w Warszawie.
Dzięki temu, że właśnie u nas wybudowano orlik, powstało bardzo dużo drużyn, które przy tym Orliku jest. Mamy 4 drużyny, które praktycznie stale trenują na Orliku lub też po prostu uczestniczą. Część tych drużyn uczestniczy w lidze podokręgu Zabrze, a część po prostu przychodzi po prostu rekreacyjnie i też pod moim okiem po prostu staram się wybierać zawodników takich, którzy mogą zasilić te drużyny, które grają w lidze w podokręgu. Mamy 4 drużyny, od rocznika 2004 do rocznik 2002, 2000 i 1998, czyli od pierwszej klasy szkoły podstawowej do ostatniej klasy gimnazjum. Po raz trzeci uczestniczymy w tej edycji, czyli od początku. Byliśmy na wszystkich eliminacjach wojewódzkich i do tej pory naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy wyjechać, że dzieci mogą pograć też z innymi zespołami spoza naszego terenu. Tutaj akurat się spotkały drużyny, muszę przyznać, że bardzo dobre. Nawet bym powiedział, że zaskakująco dobre, także właśnie z Chorzowa ta drużyna naprawdę to grają piłkę taką ligową. Ja to wiem, bo też jestem trenerem ligowym i wiem, że oni grają piłkę typowo ligową. No my mamy dzieci z Orlika, dlatego to się troszeczkę różni. Jakbyśmy tu przyjechali na przykład jakimś zespołem ligowym, nie, z naszej ligi, to podejrzewam, że moglibyśmy z nimi dopiero konkurować.
Dawaj, dawaj od razu! Dawaj, ciśnij go! Jeden, jeden, jeden! Teraz musisz wracać, teraz musisz wracać.